Jak wiele rzeczy w Minecraft jest nieużywanych. Jak myślisz, uda nam się to naprawić? Mamy ten trailer. Czy możemy go wystawiać? Tak!
Work it, work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, work it, make it harder, harder, makes us power. Work it, work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, work it, make it harder, harder, makes us power. Work it, work it, make it harder, harder, faster, makes us stronger. Work it, work it, make it harder, harder, harder.
Wytłumaczysz mi to, dziadku? Sytuacja wygląda następująco. Dawno temu żyli sobie dwaj bracia. Byli najlepszymi przyjaciółmi. Każdą wolną chwilę spędzali ze sobą. Walczyli z potworami, pomagali sobie. Ale przyszedł czas, kiedy obrazili się na siebie. I co wtedy? Nikt nic nie wie. Ale jest jeszcze nadzieja.
Love of my life, my soulmate. You're my best friend. Part of me, like breathing. Now half of me is left. I don't know anything at all. Who am I to say you love me? I don't know anything at all. And who am I to say you need me? 'Cause